Czy wiesz, że w twoim wnętrzu istnieje podziemna rzeka, o której istnieniu prawie zapomniałaś, zapomniałeś? Carl Gustaw Jung, psycholog, mistyk, prorok głębi. Nie tylko o niej mówił, on nauczył nas do niej schodzić. I w tym odcinku zabieram Cię właśnie tam. Cześć, ja jestem Agnieszka, tutaj podcast pozytywny. Dzisiaj o Jungu. Kim był Jung? Nie tylko był psychiatrą, nie tylko był autorem pojęcia nieświadomości zbiorowej. To był alchemik ducha, badacz snów, człowiek, który przekroczył granice znanego, po to, by przypomnieć nam, że nie jesteśmy tylko ego, że jesteśmy wszechświatem zamkniętym w takiej fizycznej formie. Anima i animus, czyli wewnętrzna para. Jung mówił, że każda kobieta nosi w sobie mężczyznę, czyli animusa, a każdy mężczyzna kobiecą duszę, animę. Czy czujesz czasami swoją wewnętrzną siłę, odwagę, niezłomność? To jest twój animus. A gdy pojawia się delikatność, intuicja, szept, jakieś przeczucia, to jest twoja anima. Ona przemawia. I zharmonizowanie tych energii to jest klucz do pełni. Cień, ten, którego unikasz, to, co odrzucasz, to nie znika. Cień to jest twój ból, to jest twój wstyd, zazdrość, złość, ale też twój ukryty potencjał, który włożyłeś, włożyłaś do szuflady, bo ktoś kiedyś ci powiedział, że na przykład nie wypada. Jung mówił, że nie da się oświecić, wyobrażając sobie światłość, lecz czyniąc świadomym ciemność. Zobacz swój cień, pokochaj go, bo to on trzyma klucz do twojej wolności. Synchroniczność, czyli kiedy wszechświat mówi twoim językiem. Czy zdarzało ci się kiedyś pomyśleć o kimś i nagle ta osoba na przykład zadzwoniła, albo otworzyć książkę dokładnie na zdaniu, którego potrzebowałaś, potrzebowałeś? Jung nazywał to synchronicznością, czyli takim znaczącym przypadkiem. To nie jest zbieg okoliczności. To twoja dusza komunikuje się z tobą przez świat zewnętrzny. Indywiduacja, czyli podróż w głąb siebie. To nie jest rozwój osobisty. To jest powrót do swojej prawdziwej istoty. Jung nie chciał, żebyśmy byli idealni. Chciał, żebyśmy byli pełni, prawdziwi, spójni.
Indywiduacja to jest integracja, to jest nasza droga do domu. Dlaczego to jest ważne? Zwłaszcza dziś, bo żyjemy w czasach przebodźcowania i takiej powierzchowności, bo szukamy siebie w lajkach, w filtrach, w hasłach motywacyjnych. Odpowiedź siedzi w nas, po prostu w nas, cichutko, od wielu lat. I Jung, jego nauki pomagają zejść pod powierzchnię, tam, gdzie czeka nasza prawdziwa tożsamość. Carl Jung powiedział kiedyś, że ten, kto patrzy na zewnątrz, śni, a ten, kto patrzy do środka, budzi się. Mam nadzieję, że w tym odcinku być może coś w tobie zaczęło się budzić. Może coś delikatnego, jakiś impulsik, a może płomień. Zajrzyj do swoich snów. Zwróć uwagę na synchroniczności. Ukołysz i przytul swój cień. Wiedz jedno. Nie jesteś zagubiony, zagubiona. Ty jesteś w podróży, a twoja dusza zna drogę. Chciałam zakończyć na tym odcinek, ale chyba tak czuję wewnętrznie, że jeszcze powinnam powiedzieć więcej. Tak mi się nasuwa. Czy kiedykolwiek mieliście wrażenie, że wasze życie to nie jest w ogóle ciąg zdarzeń, ale że to jest taka tajemnica, tajemnicza ścieżka, która prowadzi nas gdzieś głębiej do, do takiego sedna tego, kim naprawdę jesteś? Mam nadzieję, że rozumiecie, co mówię. Mam nadzieję, że nie jest to <laughs> język ufoludków. Okej? Okay? Bo Carl właśnie Jung, Gustaw Jung, on badał takie rzeczy. On przekroczył bramy racjonalności i nie, nie stracił przy tym w moim odczuciu takiej na-, naukowej precyzji. On zapraszał nas do takiej wewnętrznej podróży. To był w ogóle pionier psychologii głębi. On mówił, że to, co widzimy w świecie zewnętrznym, to jest tylko cień tego, co nosimy w sobie. On stworzył pojęcia, które dzisiaj rezonują z intuicją, jak cień, jak archetyp, jak nieświadomość zbiorowa, jak anima, jak animus, jak wielkie ja i sny, nie jako przypadkowe jakieś tam obrazy nocy, ale jako kody dostępu do naszej podświadomości. Bo cień to jest ta część nas, której nie chcemy widzieć. To są lęki, zazdrość, złość, wstyd, to są zepchnięte nasze pragnienia. Ale właśnie w tym cieniu kryje się klucz do uzdrowienia.
Jung mówił, że to, czemu stawiasz opór, to trwa, a to, co obejmujesz, to się transformuje. Praca z cieniem to nie jest walka, tylko to jest nasz powrót do integralności. Archetypy, czyli matka, ojciec, bohater, mędrzec, kochanka, królowa, dzika kobieta, cień. To są uniwersalne symbole zapisane w naszych duszach. Kiedy uświadamiamy sobie, które z nich w nas dominuje, to możemy zyskać wolność wyboru, a nie być jedynie marionetką starego schematu. A sny to jest język podobno naszej duszy. On ich, Jung ich nie interpretował literalnie. On uważał, że to są takie indywidualne symbole prowadzące do odkrycia sensu życia. Kiedy śnimy na przykład o wodzie, to być może nasza dusza mówi o emocjach, a kiedy o pożarze, to może coś w nas domaga się oczyszczenia. I wreszcie to wielkie ja. Nie ego, nie to, co społeczne i konwencjonalne, ale prawdziwe ja. Obecne, potężne, boskie. Jung wierzył, że każdy człowiek nosi w sobie iskrę boskości, że psychologia to jest droga do duchowości i ja też w to wierzę, naprawdę. Nie było w nim konfliktu pomiędzy nauką a mistyką. Mówił, że kto patrzy na zewnątrz, śni, tak? A kto patrzy do wewnątrz, to się budzi. I to jest takie proste. Słuchaj snów, zapisuj je, medytuj z nimi, obserwuj swoje emocje. Tam, gdzie się boisz, to tam jest twój skarb. Poznawaj swoje archetypy nie po to, żeby je kontrolować, aby żeby je rozumieć. Pracuj z tym cieniem swoim, nie wypieraj go, nie oceniaj, ale go zintegruj. Rozmawiaj z duszą poprzez, nie wiem, pisanie intuicyjne, medytację, sztukę i ten taniec, o którym też tyle mówię. Daj sobie czas, bo proces stawania się sobą nie ma deadline'u. Zapraszam Cię, wstań z wygodnego fotela codzienności i wejdź do głębokiego lasu swojej nieświadomości. Jung może być wspaniałym przewodnikiem, bo światło, które znajdziesz, nie zgaśnie nigdy. Naprawdę. Okej? Mam nadzieję, że zrozumieliście moje przesłanie, przesłanie Junga. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, coś jest niedopowiedziane, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, to piszcie śmiało w komentarzach. I no, zalajkujcie, jak się Wam podoba, udostępnijcie.
Pięknego dnia, kochani. Pięknego. I dziękuję jeszcze raz, że jesteście tutaj, że dbacie o siebie, że chcecie się rozwijać, chcecie się uleczyć, że się uleczacie, bo jak wy będziecie piękni, pełni, zintegrowani, to ten świat będzie piękniejszy, pełniejszy i bardziej zintegrowany. Buziaki. Ciao. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.